Licencjo, Pani Rektor, Wysoki Senacie, drodzy studenci, szanowni goście, szanowni Państwo. To takie szczególne miejsce dla mnie jako przedstawiciela służby odpowiedzialnej za bezpieczeństwo i ochronę granic, Straży Granicznej. W dniu wczorajszym uczestniczyłem w otwarciu nowego przejścia granicznego pomiędzy Polską a Białorusią w Połowcach. Taka nutka i sentyment mi się wokół zakręciło, pamiętając jeszcze te czasy, kiedy tutaj funkcjonowała w pełni na granicach Straż Graniczna. Ale z drugiej strony tak przyjeżdżając, patrząc i doceniając otwarte granice dzisiaj w Schengen, w Unii Europejskiej, no, trzeba powiedzieć, że sprostaliśmy pewnym zadaniom, które doprowadziły do integracji i połączenia społeczeństw, mimo zagrożeń i strachów, o których sumach będzie dzisiejszy wykład. Zagrożeń, które z jednej strony na granicy północnej i wschodniej są zagrożeniami bardzo istotnymi dla Polski. Mówię tutaj o wojnie na Ukrainie, mówię o zagrożeniu potencjalnym i realnym ze strony naszego sąsiada Rosji, ale również o tym zagrożeniu, które dzisiaj jest największe w Europie, czyli o kryzysie migracyjnym. I tak sobie pomyślałem, że dobrze, że udało nam się zintegrować, że dzisiaj Straży Granicznej nie ma tutaj na granicy polsko-czeskiej czy polsko-słowackiej, ale jesteśmy jako służba obecni dalej, chroniąc pośrednio również nasze terytorium Polski dzisiaj w Macedonii, na Węgrzech, w Grecji. To są misje, które wspólnie z policją naszą krajową, a także partnerami bilateralnymi realizujemy właśnie po to, aby to zagrożenie tutaj dla nas bezpośrednie, dla Polski oddalić. Więc tym bardziej cieszę się, że po raz kolejny dzisiaj pani rektor, otwierając nowy rok akademicki, zakomunikowała, że właśnie tutaj, w tym miejscu po raz pierwszy od tego roku akademickiego będziemy kształcić również na kierunku bezpieczeństwo, bo mimo tej integracji, mimo połączenia, to te zagrożenia są dzisiaj realne i świadomość nas wszystkich jako społeczeństwa, w szczególności młodych ludzi, którzy być może będą rozpoczynać za niedługo swoje kariery w wojsku, w policji, w Straży Granicznej czy w innych służbach mundurowych, czy być może w nowo tworzonych Wojskach Obrony Terytorialnej, to ten kierunek na pewno będzie jest potrzebny i będzie bardzo przydatny. A mówię również to na bazie doświadczeń, które przez wiele lat funkcjonowania tego kierunku w Dąbrowie Górniczej i olbrzymiego zainteresowania nie tylko ze strony służb mundurowych i przedstawicieli służb mundurowych, którzy chcą podwyższać swoje kwalifikacje zawodowe poprzez podwyższanie kolejnych szczebli i realizacji studiów, ale również zainteresowanie młodzieży, którzy właśnie poprzez troskę o państwo, o bezpieczeństwo państwa, właśnie podnosząc tą świadomość i wiedzę na te studia chcą nas w nadchodzącym roku akademickim.
Samych sukcesów w
Dziękuję.
Uroczystym Nowego Roku Akademickiego w Wydziale Zamiejscowym w Cieszynie Wyższej Szkoły Biznesu laudację nadesłali prezes Rady Ministrów Beata Szydło, wicepremier minister nauki i szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin, wicepremier minister kultury i dziedzictwa narodowego Piotr Gliński, wicepremier minister rozwoju i finansów Mateusz Morawiecki, minister spraw wewnętrznych i administracji Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej Antoni Macierewicz, minister zdrowia Konstanty Radziwiłł, minister rodziny, pracy i polityki społecznej Elżbieta Rafalska, minister spraw zagranicznych Witold Waszczykowski, marszałek Sejmu RP Marek Kuchciński, wicemarszałek Sejmu Barbara Dolniak, wicemarszałek Sejmu Małgorzata Kidawa-Błońska, prezes Polskiej Akademii Nauk profesor Jerzy Duszyński, jego magnificencja rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Krakowie profesor Andrzej Chochół, jego magnificencja rektor Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu profesor Andrzej Kaleta, jego magnificencja rektor Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie profesor Tadeusz Słomka, jego magnificencja rektor Akademii Leona Koźmińskiego w Warszawie profesor Witold Bielecki oraz wielu rektorów uczelni wyższych. Marszałek województwa śląskiego Wojciech Saługa, posłowie do Parlamentu Europejskiego pani Jadwiga Wiśniewska, pan profesor Jerzy Buzek, pan profesor Adam Gierek, pan doktor Jan Olbrycht, senatorowie Rzeczypospolitej Polskiej pan Arkadiusz Grabowski, pan Tadeusz Kopeć, posłowie na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej pani Barbara Chrobak, pani Ewa Malik, pani Beata Małecka-Libera, pan Waldemar Andzel, pan Stanisław Pięta, pan Robert Warwas, starosta powiatu żywieckiego pan Andrzej Kalata, starosta powiatu będzińskiego pan Arkadiusz Batoła, a także przedstawiciele środowisk gospodarczych i naukowych instytucji działających na terenie naszego kraju. Dziękujemy bardzo za przesłane listy laudacyjne. Najważniejszym momentem inauguracji nowego roku akademickiego jest immatrykulacja. Uprzejmie proszę o prowadzenie aktu immatrykulacji pana prorektora do spraw rozwoju i spraw studenckich, doktora Marcina Lisa. Proszę Państwa o powstanie. Proszę o wystąpienie do immatrykulacji.
Sztandar wystąp.
Ślubuję uroczyście, że będę wytrwale dążyć do zdobywania wiedzy i rozwoju własnej osobowości. W duchu ogólnoludzkich wartości humanistycznych odnosić się z szacunkiem do władz uczelni i wszystkich członków jej społeczności. Szanować prawa i obowiązki studenta oraz całym swym postępowaniem dbać o honor i godność studenta Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowie Górniczej.
Proszę o pozostanie w postawie stojącej.
Sztandar wstąp. Proszę studentów po immatrykulacji o zajęcie miejsc.
Magnificencjo Pani Rektor, Wysoki Senacie, dostojni goście, drogie koleżanki i koledzy studenci. Mam ogromną przyjemność i zaszczyt powitać Was w gronie braci studenckiej Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowie Górniczej. Dzisiejszy dzień jest z pewnością jednym z najważniejszych w Waszym życiu. W Wyższej Szkole Biznesu w Dąbrowie Górniczej otwierają się przed Wami nieskończone możliwości realizowania zainteresowań naukowych, aktywności sportowych oraz pasji. Możecie dołączyć do kilkunastu kół naukowych, samorządu studenckiego, Akademickiego Związku Sportowego oraz Stowarzyszenia Studentów i Absolwentów WSB. Z perspektywy roku studiów na tej uczelni wielokrotnie miałam okazję przekonać się, że tutaj na pierwszym miejscu stawiane jest dobro studenta. Koleżanki i koledzy, czekają na Was nowe znajomości i wydarzenia, które będą miały wpływ na dalsze losy. Chciałabym, byście stali się pełnoprawnymi uczestnikami wszystkich inicjatyw. Byście kiedyś mogli z dumą powiedzieć, że jesteście absolwentami najlepszej uczelni, Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowie Górniczej.
Chciałabym jednocześnie podziękować władzom uczelni za dotychczasową współpracę, pomoc i wsparcie, za to, że zawsze służą nam, studentom, radą, że motywują do jeszcze większych osiągnięć i pomagają przekraczać nam nasze granice. Raz jeszcze w imieniu własnym oraz całej społeczności studenckiej witam Was bardzo ciepło w progach uczelni. Powodzenia!
Dziękujemy bardzo. Wyższa Szkoła Biznesu jest aktywnym centrum kształcenia ustawicznego. Wśród projektów realizowanych przez uczelnię znajdują się m.in. uniwersytety dziecięce. W organizowanych od 2009 roku zajęciach w Cieszyńskim Uniwersytecie Dziecięcym, w cyklicznych wykładach oraz warsztatach popularno-naukowych uczestniczy ponad setka małych studentów. Projekt realizowany jest we współpracy z miastem Cieszynem oraz pod honorowym patronatem burmistrza miasta. O wręczenie indeksów młodym studentom Cieszyńskiego Uniwersytetu Dzieci proszę pana prorektora doktora Marcina Lisa. Nagródźmy naszych młodych studentów gromkimi brawami. Te brawa naprawdę muszą być gromkie. Szanowni Państwo, zaczynają swoją przygodę z edukacją. Drodzy Państwo, gorące brawa. Inauguracja roku akademickiego jest okazją do wręczenia odznaczeń państwowych, nagród i wyróżnień.
Na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej z dnia 2 kwietnia 1997 roku i artykułu 2 oraz 16 ustawy z dnia 16 października 1992 roku o orderach i odznaczeniach Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej nadał Złoty Krzyż Zasługi profesor Katarzynie Szczepańskiej-Woszczynie, prorektorowi do spraw kształcenia i współpracy z zagranicą Wyższej Szkoły Biznesu oraz Srebrny Krzyż Zasługi panu doktorowi Marcinowi Listowi, prorektorowi do spraw rozwoju i spraw studenckich. Odznaczenia państwowe zostały wręczone przez wojewodę śląskiego pana Jarosława Wieczorka podczas uroczystej inauguracji roku akademickiego, która odbyła się 5 października 2016 roku w Dąbrowie Górniczej. Nagrodźmy odznaczone osoby gromkimi brawami. Na podstawie wewnętrznego systemu zapewnienia jakości kształcenia jej magnificencja rektor Wyższej Szkoły Biznesu w Dąbrowie Górniczej przyznała pracownikom naukowo-dydaktycznym wyróżnienia za wysoką jakość prowadzonych zajęć dydaktycznych. Proszę o wręczenie wyróżnień pana profesora Marka Warancika, prorektora do spraw nauki. A o wystąpienie do odznaczenia poproszę panią doktor inżynier Jadwigę Malkiewicz, panią doktor inżynier Katarzynę Tobór-Osadnik oraz panią magister Edytę Nowak-Żółty. Gorące brawa dla wyróżnionych osób. Dziękujemy bardzo. Pana prorektora prosimy o pozostanie. Pracownikami naukowo-dydaktycznymi, którzy otrzymują wyróżnienia za aktywność naukową, są pani doktor Joanna Kurowska-Pysz oraz pan doktor Łukasz Wróblewski. Proszę o wręczenie wyróżnień pana prorektora Marka Warancika. Jeszcze raz poprosimy Państwa o gorące brawa. Za wysoką jakość pracy organizacyjnej na rzecz wydziału wyróżnienie otrzymuje pani magister Regina Bogaczyk. Proszę pana prorektora o wręczenie również tego wyróżnienia.
W roku akademickim 2016 na 2017 do grona słuchaczy studiów podyplomowych w Wydziale Zamiejscowym w Cieszynie dołączyło kilkuset słuchaczy. W ich imieniu zapraszamy przedstawicieli kierunków: menedżerskie studia podyplomowe poziom MBA, autyzm, zespół Aspergera oraz inne całościowe zaburzenia rozwojowe, diagnoza i terapia, studia kwalifikacyjne oraz kierunku logopedia, studia kwalifikacyjne. Zapraszam serdecznie przedstawicieli tych studiów podyplomowych, a o wręczenie wyróżnień proszę pana prorektora do spraw kształcenia i współpracy międzynarodowej, panią profesor Katarzynę Szczepańską-Woszczynę. O wystąpienie poproszę studentów, słuchaczy studiów podyplomowych, pana Marcina Drozda, panią Joannę Lazar, panią Małgorzatę Stachurską, panią Agnieszkę Lizak, panią Elżbietę Kiecoń, panią Sandrę Kocjan oraz panią Lucynę Ganczarczyk, przedstawicieli kierunków studiów podyplomowych. Gorąco. Słuchaczy studiów podyplomowych z Wydziału Zamiejscowego w Cieszynie. Dziękujemy bardzo. W Cieszynie, którzy podczas swojej edukacji osiągnęli bardzo wysokie wyniki w nauce. Proszę o wręczenie wyróżnienia pana doktora Marcina Lisa, prorektora do spraw rozwoju i spraw studenckich. Proszę o wystąpienie absolwentki Wydziału Zamiejscowego w Cieszynie, pani licencjat Lucynę Nowak.
Wspólna fotografia i od Państwa oczywiście gorące brawa. A pana rektora prosimy o pozostanie z nami, dlatego że w dniu dzisiejszym wyróżnimy również studentów szczególnie zaangażowanych w działalność na rzecz społeczności akademickiej Wydziału Zamiejscowego w Cieszynie. Proszę o wystąpienie pana Adama Poloka oraz pana Daniela Dudkiewicza. A o wręczenie wyróżnienia poproszę pana prorektora doktora Marcina Lisa. Panowie z pewnością oczekują na większe brawa, szanowni państwo. Wyróżnienie za szczególne zaangażowanie na rzecz społeczności akademickiej Wydziału Zamiejscowego w Cieszynie Wyższej Szkoły Biznesu. Szanowni Państwo, dla panów oraz wszystkich osób nagrodzonych gorące brawa. To wszystkie osoby wyróżnione podczas dzisiejszej inauguracji.
Szanowni Państwo, pierwszy wykład inauguracyjny w Wydziale Zamiejscowym w Cieszynie mamy już za sobą. Bardzo serdecznie dziękujemy pani doktor, panu doktorowi za przyjęcie tej propozycji. Szanowni Państwo, tak zadałam sobie pytanie, czego my możemy się bać w Wydziale Zamiejscowym w Cieszynie? Może oprócz pani rektor, jak pan generał podpowiada. Szanowni Państwo, możemy się bać przyzwyczajenia do myślenia na wszystkie tematy w ten sposób, jak nas uczono, jak nam pokazywano, jak znamy. Nie bójmy się przekraczać granice naszych możliwości. Nie bójmy się, bo to przed Państwem, zwłaszcza myślę tu o studentach, jeden z najpiękniejszych okresów w Waszym życiu. To czas spotykania swoich mistrzów, nauczycieli, autorytetów. To czas okiełznywania tej rzeczywistości, która jeszcze nieznana, jeszcze zdająca się trudna, trudna bardzo, ale która pozwoli Państwu dołączyć do tej rzeszy inteligentów. Jednocześnie